Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Pokemon Unite i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby kupić sobie karnet. Tak jest, w grze Pokemon Unite również mamy karnety, więc dzisiaj odblokujemy sobie karnecik, zobaczymy, jakie nagrody już tutaj będę mógł odebrać, bo aktualnie mam poziom piętnasty, a poziomów jest sześćdziesiąt, więc trzeba będzie troszeczkę pograć, bo chciałbym odblokować sobie wszystko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Do końca sezonu mamy czterdzieści dni, więc trzeba będzie troszeczkę powbijać. Na pewno będą jeszcze live'y z Pokemon Unite, będą również, moi drodzy, odcinki z tej giereczki, więc jeżeli chcecie więcej odcinków z Pokemon Unite, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco i niczego nie przegapić. Ale jeszcze zanim zaczniemy z odcinkiem, chciałbym was zaprosić na stronkę Diablo Chairs, gdzie możecie kupić bardzo fajne fotele gamingowe. Są tu takie modele jak X jeden, X-Horn, X-Ray, X-Fighter, X-Player oraz X-Gamer. Ja osobiście posiadam X jeden oraz X-Horn. Bardzo są wygodne, mam je już ponad e, półtora roku i naprawdę bardzo dobrze się sprawują. Fotele są dostępne aż w trzech rozmiarach, dzięki czemu to fotel Diablo dopasowuje się do was, a nie na odwrót. E, jest oczywiście doskonały zarówno do grania oraz odrabiania lekcji, jest naprawdę bardzo wygodny. Są różne możliwości rozkładania fotela, możecie praktycznie na nim leżeć, więc jest naprawdę bardzo dobry. Są trzy rozmiary, macie na przykład takie nowe modele jak model Aqua Blue, e, albo tutaj Candy Rose, jest również tutaj taki kolor bardziej Minecraftowy, jeżeli lubicie Minecrafta. E, są również takie standardowe, na przykład biało-czarny albo właśnie e, czarno-czerwony. Są one naprawdę bardzo, bardzo wygodne. Polecam sobie zajrzeć, wszystkie linki będziecie mieli w opisie. A teraz przechodzimy już do odcinka. Dobra, moi drodzy, więc y, teraz sobie kupimy ten karnecik, wchodzimy sobie tutaj, musimy zakupić te gemy i to, co jest fajne w tej giereczce, to to, że mamy jakby za czterdzieści złotych, czyli za tyle, ile kosztuje karnet, mamy drugi karnet za darmo, bo jak pierwszy raz kupujecie gemy, to macie drugie gemy za tyle samo za darmo. No oczywiście nie opłacałoby im się to przy zakupie gemów za pięćset złotych, ale ja kupię tutaj gemy za dziewięćdziesiąt pięć złotych, ponieważ dzięki temu będę miał na kolejne pięć karnetów, więc to jest bardzo fajna opcja, dlatego kupuję to i zaraz kupujemy karnet. Dobra, zakup został sfinalizowany pomyślnie i mamy to. O kurde! Ja nie wiedziałem, że jak kupię to... Dobra, ta gra jest zbyt O P, oni w ogóle nie są pay to win. Czajcie to, że jak kupicie teraz pakiet za czterdzieści złotych, to dostaniecie w sumie e, prawie tysiąc gemów, mimo tego, że kupujecie jakby pięćset gemów, więc to jest mega O P. Dobra, ta gierka jest naprawdę bardzo fajnie e, pomyślana pod tym względem. I dobra, kupujemy sobie karnecik, mamy dwa tysiące czterysta czterdzieści tych gemów. Wchodzimy sobie w karnet, kupujemy Battle Passa, Premium Pass, nie kupujemy tych dodatkowych poziomów, bo nie są mi potrzebne. Proszę bardzo, Premium Pass y, tutaj kupiony, bardzo fajnie. Claim Reward i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uwaga, y, mamy tutaj na początku tak, mamy Lucario, jest to styl do niego, jest to skin Galactic Ghost chyba. Nie, Galactic Ghost tak się nazywa sezon. Jest to skin do Lucario, a Space Style Lucario, tutaj piszę z boku, dobra. Oprócz tego dostaniemy coś takiego, dobra, możemy w sumie odebrać. Będziemy odbierać po kolei, sprawdzać, co mamy. Więc mamy tak, trzysta tego, trzydzieści item enhancerów, więc fajnie, jakieś spodnie, koszule, uuu, marynarka bardzo ładna i ten skin do Lucario, dobra, to bardzo fajnie. Teraz tak, spróbujemy się ubrać w te nowe rzeczy, więc wchodzimy sobie tutaj. Yy, taka ładna kurteczka, czy to jest jakby marynarka, nie wiem, bardziej marynarkę mi to przypomina. No tak ubrany, widzowie, no to pokczampik, naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Dobra, te spodnie mi się akurat nie podobają. Ej, te bardziej pasują, te co miałem. No to nie pasuje, ale to jest w miarę git. Tutaj jeszcze coś mamy. Okej, <laughs> okay, takie ciekawe skarpetki, dobra, i buty jakieś nowe. Dobra, te buty mi się nie podobają fest. Możemy wziąć sobie takie, ewentualnie jakieś inne jeszcze tutaj. Nie, dobra, myślę, że tak sobie zostaniemy. Ciekawie to wygląda. I dobra, co my jeszcze tam mieliśmy? W eventach coś mogę odblokować, logowanie się codzienne, bardzo fajnie. Tutaj w ogóle, nie, tutaj nie było, chyba w mailu, w tym mamy darmowe dwa tysiące ticketów, więc jeżeli nie odebraliście sobie, odbierzcie, bo fajnie, że nam dali dwa tysiące ticketów. I moi drodzy, jeszcze chciałbym na szybko powiedzieć, że jak wejdziemy do sklepu, jest Mamoswine w ogóle, postaram się go kupić w kolejnym odcinku. Nie będę wydawał gemów na kupowanie postaci. Chcę kupić te postacie za y, hajs, czyli muszę tutaj dużo grać, żeby mieć golda, więc na razie nie będę kupował żadnej, bo mnie nie stać. E, ale na przykład jak wejdziemy sobie tutaj, to możemy za te tikety takie kupować różne przebrania. I teraz pytanko do was. Czy kupić jakieś z tych przebrań, czy nie kupować? Bo no mam dziewięć tysięcy tych ticketów, to mnie stać, na przykład to mogę też kupić, to mogę kupić, to też mogę kupić, to mogę kupić, więc dajcie znać, które mam kupić, no ewentualnie jakieś tutaj rzeczy, więc piszcie w komentarzach, które chcecie, abym kupił, bo jest tego sporo, a mam dużo tych ticketów, więc będę mógł sobie na nie wydać, ponieważ no tickety są do tego, aby kupować tutaj wszystkie itemy, ja mam wszystkie, bo już ostatnio je kupiłem, więc no żadnego itema mi nie brakuje, dlatego mogę sobie to kupywać. No i ewentualnie tutaj jeszcze mogę coś kupić, więc też możecie dać znać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć. Dobra, nieważne, przechodzimy do giereczki, trzeba będzie zagrać jakąś rundę, gramy Rankeda, Great, klasa czwarta, spróbujemy Cramorantem, bo ostatnio sporo nim gram i naprawdę fajnie się nim pyka, więc mam nadzieję, że uda nam się zwyciężyć i będziemy niedługo mieli rangę eksperta, więc wybieram Cramoranta i lecimy z giereczką. Dobra, moi drodzy, tak wygląda nasz skład. Ja tutaj gram Cramorantem, mam również Gardevoir, Greninja, Pikachu oraz Charizarda. W przeciwnej drużynie jest Zeraora, Absol, Lucario, Venusaur i Pikachu, więc powiem wam, że no tutaj będziemy mieli ciężko, będziemy naprawdę mieli ciężko, ponieważ Po pierwsze, nie mamy żadnego Pokemona obronnego, na przykład Snorlaxa, Mamoswine'a, który jest nowy, albo Snor... znaczy Snorlax też powiedziałem, albo Blastoise'a, bo Blastoise też jest bardzo dobry. Nie mamy żadnego Pokemona tankującego, czy jak on się, Attacker chyba on się nazywa, czyli po prostu takiego, który idzie na mida typu Zeraora czy Absol, a oni właśnie mają. Mamy jedynie Charizarda, może być ciężko, zobaczymy, co z tego wyjdzie, mam nadzieję, że uda nam się zwyciężyć, więc startujemy już sobie tutaj z meczykiem, zaraz nam powinno załadować, tak jest. Ja lecę na dół, zobaczymy, jak się podzielimy, mam nadzieję, że uda się zwyciężyć, bo fajnie by było. Great klasa czwarta jest już wbita i lecimy powoli po eksperta. Dobra, na spokojnie sobie tutaj zadajemy ten damage, cyk, lecimy dalej z tymi botami, tutaj myślę, że na początku nie ma nic ciekawego. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy będzie pierwszy frag? Uwaga! Tak jest! Udało się go dobić. Bardzo ładnie. Pierwszy frag po naszej stronie. Wbijamy punkciki, bardzo ładnie. Wbiliśmy tutaj troszeczkę, no nie mamy tego zbyt dużo póki co. Oj, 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 idzie Absol. Oj, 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 tutaj będzie nieciekawie, ale chyba w trójkę go zbijemy, szczerze mówiąc. Tak jest, raczej nam się powinno udać. Dobra, jeszcze tutaj Zera, Zeraora wlatuje, ale też powinniśmy raczej dać radę. Tutaj Greninja dostał te boosty od Absola, pięknie, udało się go pokonać. Mamy Air Slasha, bardzo fajnie, bo Air Slash to jest dosyć dobry atak. Oraz Surf jeszcze muszę mieć odblokowany, ale to jest dopiero na szóstym poziomie, więc jeszcze mi trochę brakuje. Dobra, dobity, pięknie, ale że ja tutaj tak kokrzę, to mi się podoba. Greninja już tutaj piąty poziom, ma te boosty bardzo dobrze, bo zbiła tego Absola. Ale żeby teraz nie padła jeszcze, to było też spoko. Dobra, zbijamy Zeraora. Widzę, że oni za bardzo nie ogarniają. Mają dosyć dobry team, ale nie za bardzo ogarniają, o co chodzi. Więc no cóż, niestety, ale raczej im się nie uda zwyciężyć. Dobra, cyk, klepiemy sobie tego to Pokemona. Nawet nie wiem, jaki to <laughs> jest, ale nieważne. Dobra, piąty poziom, prawie szósty. Zaraz będę miał surfa. Możemy wbić tutaj punkty, bo widzę, że mam już dwadzieścia, więc wbijamy sobie to. osiem minut do końca meczu. No idzie w miarę spoko. Jest surfik odblokowany, bardzo fajnie. Lecimy na Pikachu surfem. Ale dostał teraz lutę, dobra, zbijamy go. Jeszcze nie trafił sobie tym atakiem, ale mi przykro, Pikachu. Dał tą siatkę taką elektryczną, nie wiem, jak się nazywa ten atak, ale trafił go w bota zamiast we mnie, więc przykro mi, Pikachu, że ci nie wyszło. Ale teraz damage jeszcze poleciał na Zeraorę. Dobiłem? Nie dobiłem, kurczę, dobił tutaj Greninja, szkoda, bym miał te boosty. Ale dobra, leci znowu atak na Pikachu, bardzo mocno dostał jeszcze Air Slash. No i niestety nie zdążyłem go tam trafić. Dobra, pięknie. Wbijamy punkcik jeszcze. No idzie naprawdę dosyć spoko. Mam nadzieję, że uda nam się zwyciężyć. Za dwadzieścia pięć sekund jeszcze będzie Drednaw. Możemy tutaj wygrać, tak mi się wydaje. Dobra, lecimy na Drednawa, ponieważ widzę, że się już zrespił. Ej, co jest? W ogóle bot zniknął przede mną. Dobra, to było bardzo dziwne, ale zbijamy sobie Drednawa. Mam nadzieję, że nam się uda. U góry jeszcze Rotoma jakby zbiła nasza drużyna, to też byłoby spoko. Okej, pięknie, udało nam się go zbić, bardzo dobrze. Teraz tak, lecimy sobie tutaj, zbijamy te punkty. A ta, to już jest zbite? Dobra, ej, no to luźno. Ja mam ósmy poziom, Greninja ma prawie dziewiąty.
Charizard ma tutaj też już ósmy, więc naprawdę dobrze nam idzie. Duża bitka jest tutaj na dole, dobra, spróbujemy tutaj ich jakoś porobić, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pięknie. Zmarnowany surf, idealnie, normalnie, bardzo ładnie grasz, panda. Nie no, to jest akurat przypał fest. Dobra, cyk, zbijamy to. No szkoda, że to zadałem. Nie, nie zadałem, zwróciło mi, dobra, o tyle spoko, bo właśnie, no, by się po prostu nie zaliczyło do tego. Dobra, pięknie, dobijamy, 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 cyk, bardzo ładnie, udało się, jeszcze trzeba będzie się uleczyć troszeczkę. Walimy sobie surfa na to, dobra, bardzo ładnie. Cyk, zbijamy to, oj, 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 ale tutaj dostałem damage, ale na szczęście mam ten item, jak widzicie, mi trochę życia przywróciło, więc to jest spoko w tym. I ginę, no niestety dwójka mnie tutaj podeszła, Pikachu z Zeraorem, nie miałem szans, ale raczej wygramy. Tutaj Rotom znowu od góry leci, więc niedobrze. Mam nadzieję, że tam sobie dadzą radę ewentualnie. Pójdziemy sobie na górę teraz na chwilę, zobaczymy, czy uda nam się zbić tego Rotoma, chociaż wątpię, więc lecimy do góry, cyk, uwaga. Oho, zlagowało grę. Connecting, wytyfy, dobra. Teraz nie mam pytań, co tu się odwaliło, ale dobra, lecimy ulcikiem, Lucario powinienem zbić, Rotoma też mam nadzieję. Aha, Rotoma nie bije ultem, dobra, no to fajnie wiedzieć, dzięki Rotom za info, że nie bijecie ultem. Ale raczej powinienem dać radę go zbić. Zbiliśmy tutaj Drednawa na dole, bo się pojawiła informacja. Zbijamy jeszcze tutaj Rotoma, bardzo fajnie, cyk, cyk, dobra, kozacko, udało się to zbić. Teraz tak, zbijamy to, mam pięćdziesiąt punktów jeszcze. Dobra, lecimy na górę, za minutę są podwójne punkty i Zapdos na środku. Powinniś, powinniśmy to wygrać, powinniśmy to wygrać. Oj, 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 tutaj Venusaur Petal Dance'em to nie jest y, zbyt dobra wiadomość. Tutaj jeszcze Lucario jest klepany, bardzo dobrze. Zostało pięćdziesiąt sekund do podwójnych punktów. No ja nie będę na nie czekał, bo trzeba je wbić jak najszybciej. Tutaj oni już wbijają, więc ja idę do kolejnej strefy. Proszę bardzo, cyk, ciśniemy sobie tutaj. Wbijamy te punkciki, będzie... Oj, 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 no i naprawdę Venusaur, naprawdę wstydziłbyś się. Ty i tak mi nic nie robisz. No Lucario jeszcze! No oni chyba serio chcą, żebym ja im wbił sto punktów, a nie pięćdziesiąt, bo za dwadzieścia osiem sekund będą podwójne punkty, więc ja mogę sobie szczerze mówiąc poczekać i wbić im jeszcze więcej tych punktów, ale to jest ich decyzja. No ja chciałem wbijać jak najszybciej, ale że oni kurczę tak uniemożliwiają mi to, no to ja chyba bez kitu wbiję już sto punktów, a nie pięćdziesiąt. Ale tutaj kurczę mamy przypał troszeczkę. Okej, uda mi się. Nie, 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 nie. No serio Pikachu, kurczę pieczone, porobił nas wszystkich niedobrze, ale Zapdos za dwie sekundy trzeba będzie mm, spróbować środek, bo jeżeli przeciwnicy zbiorą go, no to niestety, ale mogą wygrać. Zapdos daje sto dziesięć chyba punktów i jak jest dodatkowy, znaczy dodatkowy, jak są teraz podwójne punkty na koniec, czyli ostatnie dwie minuty meczu, no to e, mogą w sumie wbić nam aż dwieście dwadzieścia punktów, więc to jest bardzo dużo i trzeba na to uważać, dlatego no musimy zbić tego Zapdosa.
Okej, tutaj Zeraora, czy co to był? Chyba Zeraora. Dobra, pięknie, musimy się troszeczkę uleczyć, jeszcze fajnie było. Ale dobra, walimy w sumie surfa na niego, cyk. Próbujemy sobie tutaj jeszcze coś porobić. Takiego Absola fajnie jakby się udało porobić, cyk, jest ulcik walnięty. Dobra, raczej powinienem dać radę go porobić, ale mi walnął krytyka. Dobra, Charizard jest jeszcze na środku, klepią się tutaj razem z Gardevoir z Zapdosem. Bardzo dużo punktów na środku, chyba wygramy. Tak mi się wydaje, że raczej wygramy. Dużo punktów na środku, tutaj jeszcze Venusaur podchodzi. Powinniśmy dać radę, tak mi się wydaje. Tutaj Venusaur coś próbuje, Zapdos się leczy, pięćdziesiąt dziewięć sekund. No wątpię, żeby udało im się y, nas pokonać, szczerze mówiąc. Mimo tego, że w miarę wyrównana walka na początku, no to teraz wydaje mi się, że już raczej przeciwnicy nie mają szans. Ja mam prawie czternasty poziom, udało się nam zbić Zapdosa, czy nie? Przeciwnej drużynie się udało zbić Zapdosa, o kurczę, to nieciekawie. Dobra, to jest jednak nieciekawa sytuacja, bo jeżeli bez kitu zdążą nam wbić te punkty, to będzie przypał. Ale póki co wszystkich ciśniemy. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, frajerze. Dobra, zbiłem ci to. Kozacko, mamy pięćdziesiąt punktów, lecimy na y, środkową strefę, spróbujemy to zbić. Myślę, że jest szansa na to. No raczej nie mają szans zwyciężyć. Raczej nie mają szans zwyciężyć, proszę bardzo, walimy pięćdziesiąt punktów, zdążę, czy ktoś się zrespił, uwaga, lecimy, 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 pięćdziesiąt punktów, dawaj, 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 jest, udało się, idealnie, no to kolejne sto punktów wrzuciłem, to teraz myślę, że już szansa na to, że oni wygrają, jest bardzo mała. Odliczanie końcowe sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i chyba mam M V P, tak mi się wydaje, że wygraliśmy oraz mam M V P, zobaczymy, uwaga, ile mamy punktów. czterysta czterdzieści cztery. Była wyrównana walka przez tego Zapdosa, ale na szczęście udało nam się wygrać. E, I zobacz, ile ja mam tych medali, co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba wszystkie możliwe medale tym Cramorantem. Co jest grane? I nie mam niestety M V P, jestem drugi najlepszy w mojej drużynie. E, I tutaj Greninja ma lepsze staty, ale zobaczcie, ile ja mam medali, masakra, co jest grane. Ja nie wiem, jakim cudem i jak się te medale zdobywa. E, ale ja bardzo często na tym Cramorancie mam dużo tych medali, więc ciekawa sytuacja. Wracamy sobie już do menu, mamy kupiony karnecik, wbijamy sobie powolutku, moi drodzy, te wszystkie rangi. E, również będą streamy z Pokemon Unite niedługo, więc warto subskrybować kanał z dzwoneczkiem, aby niczego nie przegapić. Odblokujmy sobie jeszcze tutaj tikety. szesnasty poziom wbity, zobaczymy, czy uda mi się dokończyć ten karnet. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!